Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bymien, a to jest Battlefield trzy. Tym razem bez dodatku jakiegokolwiek. Zaskoczenie wielkie, nie? No w każdym razie stęskniłem się trochę za podstawowymi mapami. Tamte, e, od tamtych z dodatku musiałem troszkę odpocząć, żeby mi się za szybko nie znudziły, żebym się za szybko nie wypalił na nich. Aj, minimalnie. No, przynajmniej tego trafiłem. Gramy sobie na mapie e, Wyspa Chark. Dużej mapie. Bardzo dużej.
I've got eyes on a hostile machine gunner in the A O.
Mm. I mam wielką ochotę sobie pokampić. Także to też teraz czynię. Niech się moi sojusznicy martwią o przejmowanie punktów. Ja teraz sobie chcę odpocząć na skałkach, sobie troszkę yy, przypiec ciało, czy coś w tym stylu, nie wiem. Chociaż opalać... Wow! Opalać się za bardzo nie lubię.
There has been an enemy chopper spotted.
No to fajnie sobie pokampiłem. Ajajaj. Pewnie tutaj grasują e, jacyś nożownicy na tych wzgórzach. No cóż. Może jeszcze raz się udamy na tę skałę, ale najpierw sobie wejdźmy do czołgu. Z chęcią sobie nim pojadę. Dobra, wsiadajcie, chłopcy. Mam mechanika u siebie, także fajna sprawa. O ja, ale dostajemy od nich. Dobra, zaczynamy się martwić o te punkty. Koniec opalania. Wróćmy do normalnych kolorów. Tu mamy czołg. Mamy czołg czy nie mamy? Nie mamy. Dobra, dobra, widzę. Dobra, tu jest na stówę jeden czołg. Przynajmniej jeden. Proszę bardzo. Dobra, ładnie, unieruchomienie. Zaraz go zniszczę. Ostatni strzał i proszę bardzo. Po tobie, kolego. Tu jest ktoś na skale. A mnie ładuje tutaj z R P G. Dobra, wejdźmy sobie do niego. Pewnie to nie jest dobry pomysł, ale... No. Gdzie on tutaj do mnie strzela? No przecież przed chwilą tu był. Nie mówcie, że już sobie poszedł.
Nie trafiłem? Boże, jaki jestem ślepy z tą lunetą. Dobra, przynajmniej go tam ubiłem. O Boże. Boże, Boże, Boże. Ja sobie wrócę do jakiejś normalnej klasy, w której się jako tako sprawdzam. Eee, być może będzie to wsparcie, być może technik, być może medyk. Hmm. Co my tu mamy? Scar L, A U G.
Enemy now control all objectives.
Hmm. Dobra, nie. Wejdziemy sobie w wsparcie, lsat i wchodzimy na tego gościa. I jedziemy. O! Wypadek. Tak jest, jak się nie patrzy na drogę. Pamiętajcie, dwa razy w lewo i raz w prawo, czy coś w tym stylu. A, dostajemy, zaraz ta runda się skończy. Także kolejna chyba szybka rozgrywka. Nieładnie, kolego. Dobra, w końcu. O, chyba jakiś fan Roya. E, dobra, już nie doszukujmy się. Tutaj podobieństw jakiś. Dobra, ja już sobie tu wyjdę. No nie wierzę. Chyba, że miał co holograficzny. Lunetę, no nie. Nie wierzę, że bez przycelowania z takiej odległości. Mimo, mimo wszystko duże jak na snajpera mnie załatwił. Gdzie ty jesteś, chłopie? Na rozstawieniu, świetnie. Fantastyczne miejsce. Ja tak dobry spawn point. Latają odrzutowce i co tam jeszcze lata. Helikoptery i te wszystkie utrudniacze życia. Czy coś.
Spotted a hostile helicopter in your A O.
W ogóle ten, ten dodatek Walka w zwarciu tak spustoszył e, serwery. Może nie tyle co spustoszył, ale e, zmienił serwery jakby, bo e, jest teraz strasznie, strasznie mało e, map z podstawowej wersji gry. Teraz naprawdę pierdyliard tych wszystkich serwerów to jest skupienie się na ostatnim dodatku Walka w zwarciu.
Jest bardzo mało serwerów, na które można wejść właśnie bez yy, dostępu, dostępu do tego dodatku yy, i bez dodatku, znaczy nie dodatku, kurde, jak się powtarzam bez sensu. Usługi premium też jest wiele serwerów, które wymagają od ciebie dostępu do premium. Wow. Na szczęście się to na mnie nie zawaliło.
Objective has been neutralized. Repeat, objective has been neutralized.
Na szczęście ja się zaopatrzyłem i w premium, i automatycznie w walkę w zwarciu. Także ja narzekać nie mogę, ale jest to niesprawiedliwe wobe-, wobec trochę takich... Yy, po prostu wobec... Wow! Wobec ludzi, którzy nie są bogaci i tyle. Ja tam się za bogatego oczywiście nie uważam, bo sam musiałem wiele się napracować, żeby tę kasę uzbierać na premium. Kamikadze. No nie! Czemu mi to zrobiłeś? To jest najgłupsza rzecz, jaką ludzie robią w tej grze. Na przykład ja załóżmy teraz podkładam C cztery i czołg we mnie wali, a widzi, widzi, że podkładam C cztery. Naprawdę jest to tak wkurzająca sprawa. Tak samo technik. Widzi, że, e, zakładam C cztery, ale co z tego? I tak walnie z tego R P G i mnie zabije. To jest naprawdę już głupota ludzka. No dobra, już się nie denerwujmy. Ktoś mnie namierza, świetnie. Skąd? Nie, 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 nie. Już tutaj małe base rape się, się robi. No się szmaciarzu. No. Nie ma kampienia tutaj przy rozstawieniu. Jeszcze z javelinem. To był chyba javelin, skoro mnie namierzał. Bo zwykły R P G czy tam smav to nie namierza. O, coś tutaj już dostało. O, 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 tam, tam masz kolego kogoś. Uważaj. Na mapie widziałem. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Dajcie mi go zestrzelić. Jest, w końcu. Islandia osiemnaście. Wychodzi na to, że kilku Polaków jest na serwerze. Fajnie, fajnie.
I granat nie zabił nikogo niestety. No, no, wchodź, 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 stary, wchodź. Tutaj już chyba wszystkich powybijali. Bynajmniej tak mi się wydaje. No. Wydaje mi się. Mam usprawiedliwienie. Eee, dziewięć cztery. No mogło być gorzej. Dobra. Ta rozgrywka była troszkę za krótka, także zagramy sobie jeszcze jedną i do usłyszenia za chwileczkę. Ok, jestem z powrotem. Eee, tym razem mapa Operacja Ognista Burza, czyli taki e, dzisiaj mały powrót do map z podstawowej wersji gry. Bez żadnych dodatków. O, pierwsza bitwa z czołgiem będzie. Oboje się namierzamy. Dobra, ubiłem go. Mój czołg zaraz wybuchnie. Ehm, ja przynajmniej zabiłem tego gościa, który mnie chciał jeszcze z R P G tam dobić. E, I sobie przejmiemy teraz punkt E. Mam nadzieję, że tu żaden czołg znowu nie przyjedzie, albo żaden helikopter nie przyleci. Dobra. Tutaj na tej mapie o sukcesie świadczy to, czy jesteś bardzo ostrożny, albo jesteś w czołgu. Innej opcji nie ma, po prostu. Jeżeli za dużo biegasz, o co chodzi z tym? Ciągle się pojawia, jak tutaj się odradzam. To po prostu cię wszyscy ubiją. Dobra, wejdźmy sobie do pelotki. Od razu pierwszy cel. Wow. Spoko. Nie wiem, co było twoim zamiarem, ale chyba ci nie wyszło. Dobra. Eee, raczej na punkty nigdzie nie pojadę, bo to się może źle skończyć akurat z tym pojazdem. Na razie sobie będziemy tylko rozwalać tego typu pojazdy jak helikoptery. Chociaż... Hmm,
The objective has been taken.
można by pojechać na D. Najpierw zobaczymy, co tam jest. Jeżeli będzie czołg, to cofniemy, a jak piechota, no to wjedziemy, ale chyba jest tam czołg. Więc... Nie, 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 cofniemy, cofniemy. On pewnie zaraz pojedzie na A. Więc bardzo możliwe, że mnie zauważy.
Nie, zauważył mnie. Dobra, cofamy, cofamy, cofamy. Jak najdalej od niego. Znowu strzelał, ale nie trafił. Jest na szczęście jakiś nasz czołg. Ja niestety nie jestem technikiem. Nie, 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 tu już nie ma co. Dobra, wejdźmy sobie może do tego czołgu. Nie, jednak nie wejdziemy. Dobra. O, tu jedzie kolejny, jedzie kolejny. Wchodzimy. Stój, czekaj na mnie. Czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj, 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 czekaj. No co za ziomek. Stój, podwieź.
Get my ass out of here.
Tak, w końcu. Już nie muszę na piechotę nigdzie łazić. Na dźwigu nikogo nie ma. Na drugim jest nasz. Także na razie nie ma w co strzelać. No okej, zaraz się coś znajdzie pewnie. Jesteśmy w czołgu, także jako tako bezpieczni i e, osłonięci przed piechotą. Chyba że ktoś używa Javelina albo R P G A. No to może być krucho. Kurde, nic nie trafiłem. Ale gościu wyszedł, także... Łe, myślałem, że zdejmę go w powietrzu. W ogóle ostatnio YouTube mi e, zaoferował, żebym e, zarabiał na swoich filmach. E, ale ja się oczywiście nie zgodziłem, bo po pierwsze mam za mało widzów i za mało wyświetleń. I podejrzewam, że to po prostu było odnośnie filmu z FIFA, e, Polska-Rosja, który miał ponad siedemset wyświetleń. I dlatego może YouTube pomyślał, że e, jestem jakiś popularny na YouTubie. Ale na razie nie będę się w to bawił, no po co? Tam jest czołg, chłopie. Nie. A, w ostatniej chwili wypuścił ten dym. Dobra, ja sobie wejdę tutaj na E. Już mi się nie chce siedzieć w czołgu.
Dobra, przycelujmy troszkę i się rozejrzyjmy. Tutaj na każdym kroku może być wróg. Granat i idziemy dalej. Kurde. Chciałem już wyciągać R P G. Przed chwilą grałem technikiem już z, przy-, z przyzwyczajenia, kurde. Szkoda, że nie mam właśnie e, czegoś, czym bym mógł ściągnąć ten helikopter, bo całkiem nisko leciał i była... Wow! I był całkiem, całkiem duże prawdopodobieństwo, że bym go zestrzelił. Kurde. Zanosi się na porażkę. Ostatnio chciałem nagrać e, materiał z dema Spec Ops The Line, które jest dostępne na, na Steamie, ale nie wiem, ja mam coś chyba albo ze Steamem, albo nie wiem, co jest z moim komputerem, bo prawie każda gra, jaką chcę odpalić z, z platformy Steam, e, po prostu mi się zawiesza i automatycznie resetuje się komputer. Tak samo było z Call of Duty Modern Warfare trzy, Saints Row the Third. Nagrywałbym z, z tych gier na pewno jakieś materiały, no ale zacina się i po prostu nie chce za nic e, się odpalić. Jedyna gra chyba, którą odpaliłem ze Steama, to demo Sniper Elite V dwa. To mi akurat zadziałało. Nie wiem, na czym po-, to polega. Może macie taki sam problem i wtedy możecie mi dać znać i jakieś porady, nie wiem, cokolwiek, bo y, na pewno pojawiałoby się Call of Duty, na pewno by się pod-, pojawiał, y, Saints Row, jakaś różnorod-, różnorodność by była, a tak to ciągle gramy w B F A tylko. Y, z małymi tam, y, epizodami z innymi grami. Kurde, już miałem za mało życia. Ale w najbliższym czasie mam zamiar kupić jakąś, e, kolejną strzelankę. Raczej nie będzie to Bad Company dwa. Myślę tak nad Medal of Honor dwa tysiące dziesięć. Kurde, ale fajny spawn. Ale tam z kolei, z tego co mi się wydaje, tak przynajmniej moje przypuszczenia, e, gra mało, yy, gra mało osób po prostu. Mm, ale jeszcze poczytam na forum, popytam się jakimś gdzieś coś tego. Także no w najbliższym czasie chciałbym zrobić coś nowego na swoim kanale, skoro mam już prawie tych czterdziestu widzów. O, bardzo mi przykro. Tutaj kolejny, jak to mówi Rok ostatnio, fail spawn.
Tu kogoś widziałem. Na mapie. Wydaje mi się, że do góry był. O, już leży. Nie, nie chcę wchodzić. Rozdajmy ammo, może ktoś akurat potrzebuje. Dobra. Jedziemy z magazynami i zaraz... O, proszę. Prawie wszystkie punkty są nasze. Tylko D i E yy, trzeba by przejąć. Także pójdziemy sobie na D, bo chyba jest bliżej. Tak, o wiele bliżej. Dobra. Jakiś czołg słyszę. I to źle zwiastuje. Ale już jest prawie do końca zniszczony. No, już poległ. Także możemy sobie spokojnie przejmować D, dopóki nikt się tu nie odrodzi albo jakiś czołg nie przyjedzie.
Objective has been neutralized, over.
Jakby ktoś się pytał, to, to ta broń, którą teraz używam, nazywa się lsat.
We can head back to base with the objective taken.
Jest ona dostępna e, dla użytkowników, którzy zakupili dodatek e, Close Quarters, bądź też Premium oczywiście, bo w premium, w skład premium wchodzi właśnie ten dodatek.
All objectives secure and safe.
Kurde, nie mam tu do czego strzelać. Tutaj rzeczywiście, żeby na tej mapie jakoś zabłysnąć, trzeba albo wbić się w helikopter jakiś, albo w myśliwiec, co w moim przypadku byłoby złym pomysłem, no albo też w czołg. A się tak odrodziłem, że nie mam dostępu do żadnych z tych pojazdów, do żadnego z tych pojazdów. Jeszcze dziewięćdziesiąt siedem ticketów i to przegramy. Chociaż teraz mamy pod kontrolą prawie wszystkie punkty. Tam słyszałem jakieś strzały.
Okay, yeah, you need to look out because we got a bird inbound.
Czołg. Czołg czy nie czołg? Chyba nie czołg.
Spotted a hostile helicopter in your area, over.
Nie. Myślałem, że właśnie ktoś przybiegnie z tej strony, gdzie teraz biegłem. A przybiegli z drugiej, jak na złość. Ale dobra, wracamy do magazyny, bo pewnie tutaj zaraz przyjdą. Już jest czołg jakiś. Także C cztery. I po cichu się skradajmy. Nie, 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 nie widzisz mnie. Widzi mnie. Dobra, cofamy. Pójdziemy jakąś inną drogą, ale najpierw weźmy karabin.
O, nasz czołg przyjechał, także chyba się już rozprawił z tamtym rosyjskim. O! Aj, aj, aj. Ale to było bez sensu. Podszedłem mu kompletnie pod lufę. Akurat przebiegałem od, obok tego czołgu, który właśnie e, był ostrzeliwany. A, dobra, wejdźmy na E. Na E, to jest dobry pomysł. Tak mi się wydaje. Bo można iść i na C, i na B. Tylko mam nadzieję, że jak będę przebiegał przez tą ulicę, którą zaraz napotkam, to żaden czołg mnie tu nie zdejmie. Albo nic mnie nie przejedzie. Dobra, czołg jedzie na E, także mam chyba wolną drogę. Już moi przejmują C.
Okay, the enemy tank's headed down the M S R.
Nie wiem czemu, ale na tych mapach, pewnie to jest kwestia mojego komputera. Na mapach, yy, gdzie jest trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, czyli sześćdziesiąt cztery osoby, mam, yy, biegnąc na przykład tylko, yy, niecałe trzydzieści klatek.
The objective has been neutralized.
No ale jakoś przeżyć z tym można. Wow. Te helikoptery naprawdę, jeżeli jest dobry pilot, mogą być naprawdę e, upierdliwe. No właśnie.
Hostile helicopter, over.
Czołg ledwo co przyjechał i już zniknął z mapy. Przyszedł do historii, inaczej mówiąc.
Your eyes wide, I've spotted a hostile helicopter, over.
Kurde, tak muszę się kryć teraz przed nim. Bo nie mam nic, czym mógłbym go zestrzelić, bo raczej C cztery tam daleko nie rzucę.
Be advised, objective has been neutralized.
Chwila, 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 chwila. Nie, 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 nie. Zobaczyłem go na mapie i myślałem, że gdzieś się czołga, a to był normalnie
Okay, that, that is solid copy.
gościu sobie biegł.
I do have a tank.
Dobra, mamy C? Mamy C, także tu wrócimy. Bo będą starali się nam przejąć ten punkt. Dobra. Tam jest, tam jest. Tak mi się wydawało, tak. No, snajper, pewnie. Musiał się wtrącić.
dwudziesty szósty poziom, a już ma M dziewięćdziesiąt osiem B. Hmm. Ja, żeby zdobyć tą snajperkę, to musiałem się nieźle namęczyć. I to był co najmniej hmm, czterdziesty piąty poziom. O! No, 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 namierzaj, kurde. Sobie namierzyłem. Wchodzi ktoś? Przydałby się mechanik. O, fajnie. Dobra, jedź pierwszy. Zawsze jak się jedzie obok jakiegoś pojazdu, to tak dziwnie logują obydwa. W ogóle niedługo mam sobie e, zamiar sprawić nowy mikrofon, bo ten, który teraz używam e, ze słuchawek, e, czasem po prostu nie kontaktuje jakby i nie mogę e, dobrze nagrywać tego, bo czasem po prostu mi nie nagrywa mojego głosu. I jest to strasznie denerwujące, kiedy na przykład mam jakiś fajny materiał, a e, nie mogę tego wypuścić na YouTube'a, bo nie mam po prostu swojego głosu nagranego. Tutaj jestem. O, pięknie. Dwóch od razu, powrót za czterdzieści punktów. Tak jak mówiłem, tutaj na tych mapach przyda się czołg. Dobra. Ale jeszcze, jeszcze tu są. Kurde. No, C cztery jeszcze przyszło, także małe oblężenie. Statystyki marne. czternaście szesnaście teraz będzie. Jeszcze raz sobie wejdziemy na rozstawienie i weźmiemy czołg, chociaż dwadzieścia sześć ticketów to trochę mało. Już za wiele nie poszalejemy. Dobra, to weźmy sobie helikopter, coś dla odmiany. Chociaż tak jak już wspominałem, nie lubię helikopterów, którymi po prostu nie da się strzelać. Są tylko dwa miejsca dla operatorów działek. Dział, działek, dobrze mówię? Moja przygoda z helikopterami takimi zwiadowczymi, którym teraz na przykład lecę, kończy się e, najczęściej tak, że biorę go i po prostu wysiadam na jakimś punkcie. Że przynajmniej flary mam u niego. Zrobimy też tak teraz. I jesteśmy na E. No. To sobie pożyłem i przejąłem ten punkt. Jak nigdy. Dobra, niech ta runda się już kończy, bo to jest po prostu jakaś masakra. Ja muszę sobie wrócić do Close Quarters, bo tam po prostu tak teraz wsiąkłem, że Na tych dużych mapach się nie odnajduję, co do mnie strzelasz? Czasami na tych rozstawieniach na dużych mapach są dziwni ludzie, którzy strzelają do swoich, przejeżdżają ich i w ogóle. Dobra, jeden ticket. Finalny strzał nawet nie zdążyłem oddać. Dobra, jeszcze spójrzmy na te moje statystyki marne. Niestety przegraliśmy. No, cztery tysiące ponad punktów. Aż tak źle to nie było. Zdobywca flag. Najlepsza drużyna nawet się trafiła. Dobra. Jakieś zadania, coś odblokowałem? Nie. Dobra, ja już wam dziękuję za uwagę. Trochę dłuższy materiał, tak mi się wydaje, że teraz wyszedł. Yy, no i do usłyszenia niedługo. Na razie, cześć.